Małopolskie, urodzinowa biesiada. Bawili się w lokalu Małopolskie, bawili się na urodzinach w lokalu. Interweniowała policja. W restauracji w powiecie miechowskim w Małopolsce kilkanaście osób bawiło się na imprezie urodzinowej, nie stosując się do obostrzeń epidemicznych. Interweniowała policja. Organizatorowi i gościom grozi grzywna do 5000 złotych. Jak poinformował w środę rzecznik małopolskiej policji Sebastian Gleń, w ostatnią sobotę anonimowa osoba zgłosiła, że w lokalu jest pełno gości. Na imprezie było 14 osób, na miejscu wydawano posiłki, a w środku bawiło się kilkanaście osób, bez zachowania odpowiedniego dystansu i bez maseczek. Mundurowi wylegitymowali 14 uczestników biesiady, byli to głównie mieszkańcy Krakowa. Czynności na miejscu przeprowadzili także w ramach swoich kompetencji pracownicy sanepidu. Po interwencji uczestnicy imprezy opuścili miejsce spotkania, a właściciel zamknął lokal, podał Gleń. Policjanci sporządzili dokumentację i zabezpieczyli dowody, na podstawie których do sądu skierowane zostaną wnioski o ukaranie gości, którzy nie stosowali się do epidemiologicznych zakazów oraz o ukaranie organizatora imprezy. Trwa sprawdzanie, czy nie doszło do narażenia życia i zdrowia osób przestępstwo z artykułu 165 Kodeksu Karnego, za co właścicielowi lokalu może grozić kara pozbawienia wolności do 8 lat.